Lekko do uszu, kontrola, nie ściągaj. Płynnie do uszu. Podbiegnij lekko w prawo, nie wypychaj taśm. Znowu ściągasz, patrzysz się i ściągasz. Przerwij, wyląduj. Teraz bardzo ładnie, puść taśmy. Wyprostuj się, podbiegnij w prawo. Spokojnie i lądujemy. Dobrze, i ląduj. Podbiegnij w lewo, ale do uszu. Płynnie do uszu. Kontrola, puść taśmy, przyspieszasz. Twoje ciało. Bardzo ładnie. Podbiegnij w prawo, miałeś podbiec, nie sterem. Tak się nie uda. Podbiegnij w prawo, czujesz? Podbiegnij, lewy ster! Lewy ster! Ale nie delikatniej!